Bo już się trzeci kwartał zaczął i muka. Bardzo proszę, radna Mirosława Dynkiewicz.
Już. Tak, panie burmistrzu, na poprzedniej sesji złożyłam wniosek dotyczący utworzenia, nie wiem jak to nazwać, jakiegoś działu, komórki zajmującego się, zajmującej się ukwieceniem miasta i pielęgnacją roślin. I chciałabym wiedzieć, czy rzeczywiście już coś w tej kwestii zostało zrobione. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z radnych chce zabrać głos? Nie widzę, to ja chcę zabrać głos. I podobnie, mam, znaczy podobnie w tym sensie, e, że wniosek również złożyłam e, dwudziestego ósmego czerwca na czterdziestej czwartej sesji, czyli trzy tygodnie temu. W protokole, którego nie przyjęliśmy, ale w protokole jest zapisane, że wniosek dotyczył jak najszybszego, jak najszybszego, proszę Państwa, prawidłowego zabezpieczenia ochrony korzeni drzew znajdujących się, tak jest w protokole zapisane, w rynku, czyli na ulicy Rynek, od strony księgarni. Rozumiecie Państwo, jak najszybszego. To nie jest tak, że można było sobie tydzień poczekać. Wiecie, że są upały. Ja jeszcze tam mówiłam, ja nie wiem, czy Państwo pamiętacie, że jeśli tego się nie zrobi, drzewa będą umierały powoli. I to jest taka kwestia, że stare drzewo nie umrze tak jak kwiatuszek jakiś. Dzisiaj nie ma wody, to on zwiędnie. One umrą za parę lat, a umrą w ten sposób, że będą jakby z dnia na dzień stają się bardziej niebezpieczne dla nas, dla ludzi. Bo one się po prostu przewrócą. Zobaczycie Państwo, że będziemy jeszcze, tak jak widzicie tam prześmiewcze takie historie w telewizji, że ludzie smażą jajka na betonie, czy na, na takich zrewitalizowanych rynkach, żeby u nas tak nie było. I chcę powiedzieć, że no nie są zabezpieczone. Jak najszybsze miało być. Taki wniosek złożyłam, czyli ja zakładam, że my sobie składamy wnioski. No i co z tego? Co składamy? I tyle. To znaczy, wiecie Państwo, bo to, to nie jest pierwszy raz. Nie? Jakby to, to nie dotyczyło czegoś żywego, ten powiedział, dobra, no, no nie ma sprawy. Jak nie teraz, to za, za miesiąc. Jakoś to będzie, jakoś to będzie. Ja słucham, ileś razy radny, radny Łagodziński mówi o, y, mówi o, o, o y, drodze, o chodniku. Ja ileś razy mówiłam o tej tojce. Pamiętacie Państwo? Ona stoi tam, gdzie stała. Aczkolwiek dzisiaj chyba udało mi się to załatwić inną drogą. E, I, i my sobie możemy składać wnioski. Jakby w ogóle się nic nie dzieje. Mało, że proszę Państwa, te korzenie nie... Część było tych drzew za, znaczy jest zasypanych, tamte już są zasypane, to są nowe, od, odsłonięte korzenie. Przy tym upale one umierają, drzewa umierają stojąc, taka sztuka teatralna kiedyś była, do czegoś innego dotyczyła, ale piękna nazwa. Mało tego, proszę Państwa, cienki, ciężki sprzęt jeździ po tych korzeniach. Mało tego, proszę Państwa, na tych korzeniach, pod tymi drzewami, tak bym powiedziała, jest składowane, są składowane materiały budowlane. Ale jak Państwo zajrzycie do projektów, to tam jest pięknie wszystko, a w ogóle jest jeszcze kasztanowiec uszkodzony yy, pień drzewa. Jak Państwo zajrzycie do, do projektu, to tam jest pięknie napisane. Pięknie napisane, że, że to jest wszystko zabezpieczane, że siatka położona, że to wszystko ma być zabezpieczone. Znaczy, jeśli jest napisane, to pamiętajcie, że to się wszystko wiąże z pieniędzmi. Ktoś bierze za to pieniądze, ja tak zakładam, ktoś bierze, my płacimy, przecież to my płacimy za to pieniądze. To, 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 nie jest, to nie jest moja pretensja do burmistrza, żeby było jasne, bo przecież sobie nie wyobrażacie, że burmistrz tam stoi i pilnuje, czy, czy ktoś y, odkopał te korzenie, czy nie odkopał. Czy to nie jest rola burmistrza. Ja nie wiem kto, no jest inspektor nadzoru. Ale, proszę Państwa, Kto jest inspektorem nadzoru? Ponieważ rzędem temu, kto to wie, bo ja nie wiem, przeszłam dookoła, szukając tablicy. Tablicy nie ma. Pamiętacie Państwo, jak chyba pan Gąsiorowski kiedyś wnosił, że nie ma tablicy przy parku? Pojawiła się tablica. Ja przeszłam, ja, może ona jest gdzieś ukryta. Jest, lecz nie wiadomo gdzie, jak pszczółka Maja. Ja nie widziałam tablicy, ja nie wiem, kto jest inspektorem nadzoru tam. A to jest informacja dla każdego mieszkańca. Żeby mało, tam są numery, na takiej informa- na tablicy żółtej są numery telefonów, żebym ja, obywatel tego miasta, mogła zadzwonić i zapytać, proszę pana, dlaczego tak jest? Dlaczego tak nie robicie, jak powinno być? No ale nie wiem, gdzie zadzwonić, bo ja nie wiem, kto tam rządzi. Ja myślę, że to jest specjalnie brak takiej informacji, no przecież inaczej sobie tego nie wyobrażam. Także proszę państwa, nie dość, że ten wniosek radnego po prostu my sobie, oni sobie i tyle, czy wnioski, bo już bym powiedziała w liczbie mnogiej, no to myślę, że za parę lat będziemy mieli, faktycznie no, będziemy musieli wyciąć te drzewa, albo one się przewrócą przy ulewnym deszczu albo wichurze. A druga sprawa dotyczy tej sali. Druga nasza po pandemii, druga nasza sesja w lecie. I druga to jest taka sesja, że się tymi dwoma czy tam trzema tymi ym, wentylatorami ratujemy, tymi y, wachlarzami. Panowie nie mają śmiałości wyjąć, nie wiedzieć czemu. Nie wiedzieć czemu. W Hiszpanii panowie też chodzą z wachlarzami, więc, więc chyba trzeba panom zakupić. Ale proszę państwa, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie było tutaj klimatyzacji. Ta klimatyzacja tutaj jest, ta klimatyzacja była zakupiona za grube pieniądze. Ogromny koszt, a opłakany rezultat. No coś jest nie tak. I teraz moje pytanie jest takie. Czy jakaś umowa była, czy ta umowa przewidywała naprawę tego? Albo jakieś no, reklamacje, no bo jak coś nie działa, no to reklamujemy. Jeśli tak, to kto to, kto to y, ponosi w ogóle za to odpowiedzialność? Jeśli to nie zostało y, odpowiednio, ta umowa nie została odpowiednio podpisana, no ja sobie tak to wyobrażam, no, ktoś chyba jakieś konsekwencje za to ponosi. Czy to jakiś bubel ktoś wybrał? No, no, no w ogóle nie mam pojęcia, nie wiem, kto to, y, kto to tutaj zakładał tę y, klimatyzację. Poprzednio było mówione, że ktoś przyjedzie to, poprzednio, czyli przed czerwcu, jak tutaj się spotkaliśmy, że to ktoś przyjedzie w niedzielę naprawi. Ktoś się okazał nie z Włodawy zakładał to, ale oczywiście to nie musi ktoś z Włodawy zakładać, bo był przetarg na założenie. I ja to rozumiem, no ktoś wygrywa przetarg, jest okej, tak? No ale, ale no wygrywa to tak, żeby to działało. To jest w ogóle jakaś sauna się nam tutaj zrobiła. Więc no, mm, mój wniosek, wniosek jest taki, żeby nasze wnioski były realizowane, bo, bo po to je składamy, one były realizowane, przecież jest tyle tych komórek tutaj i wydziałów, które no, powinny działać, no jesteśmy radnymi. Tak naprawdę, tak naprawdę, proszę państwa, organem uchwałodawczym. Tak naprawdę, <laughs> tak naprawdę, proszę państwa, bym powiedziała, według prawa ważniejsi jesteśmy od pana burmistrza. Tak naprawdę. Nie ujmując niczego panu burmistrzowi. Tak naprawdę. Pan burmistrz jest organem wykonawczym.
I siedzimy tutaj w saunie, ja lubię jak jest ciepło, no ale już bez przesady. I, i no nie wiem, jest to, jest to, ja jakoś czuję się tak, ale myślę, że nie tylko ja, bo też tak w kuluarach rozmawiamy, że no w kółko i w kółko i w kółko i to samo i to samo i to samo. I tak jakby grochem o ścianę. A w urzędzie pracuje ileś tam dziesiąt ludzi. I nie wiem, ja nie chcę powiedzieć, że, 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 że wszyscy źle robią, bo to przecież nie jest tak, nie? Ale wiele jest rzeczy takich, gdzie się obi- odbijamy od tego. No to dzisiaj, że my się wachlujemy, że no nie wiem, miesiąc prawie mija i, i tak.
Ja przepraszam, będę dalej mówiła o tej czystości. Proszę Państwa, i do Pana Burmistrza, i do Pana Prezesa. W zasadzie chodzi mi o to, Panie Burmistrzu, ponieważ no, był taki incydent. Ulica, przypomnijcie sobie Państwo, ulica Sądowa, niecała, gdzie jest Urząd Pracy. Otóż z tego co wiem, część, tam były robione te ulice, są piękne kamienie, ale z chwastów nie widać w ogóle tych kamieni. Prawdopodobnie jest to spółdzielni mieszkaniowej i różnych innych, na przykład na rogu Niecała i Sądowa. Zawsze myślałam, że jest to, że powinien właściciel to sprzątać. I w momencie, kiedy powiedziałam komuś ze Straży Miejskiej, że tutaj są chwasty ponad kolana, otrzymałam odpowiedź, że to jest niestety należy do gospodarki komunalnej. Więc mój wniosek, wiem, że nie będę mile widziana ze strony Straży Miejskiej, ale panie burmistrzu, czy nie należałoby zrobić tak, że Straż Miejska, no proszę przejść się ulicą Sądową, zgłasza, jeśli to jest spółdzielni mieszkaniowej, to na przykład, nie wiem jaka procedura, czy do pana burmistrza, czy bezpośrednio, no bo wychodzi na to, że to ja powinnam chodzić, zgłaszać, bo ja na każdej sesji o tym mówię. Proszę państwa, może nie wszyscy chodzicie tamtędy, ale naprawdę, jeśli idzie się przed sądem, jest czyściutko, pięknie. Po drugiej stronie, czy jak się tylko wchodzi w ulicę Sądową od rynku, naprawdę nie widać spod chwastów kamieni, a to jest tak pięknie ułożone, to jest, no a ludzie chodzą, turyści, więc ja nie wiem, panie burmistrzu, czy jest to możliwe, ponieważ na ostatniej sesji usłyszałam, że jest mało pracowników Straży Miejskiej, no ale coś z tym trzeba zrobić, bo to nie może być tak, że ja też mówię ciągle o tym, o tych ulicach obok rynku, które wyglądały pięknie, jak były zrobione, a w tej chwili, no niestety, nikt o to nie dba. Dziękuję.